Odnośnie tego spotkania w, w niebie, to, to myślę, że tutaj nie można mieć nadziei, tylko trzeba mieć pewność zbawienia i tego, że, że będziemy, że, że będziemy wszyscy.
Bo nadzieja nie wywodzi. Tak, ale że pod dotrwanie. Bo coś, coś atakuje.
O wytrwanie, dotrwanie.
Dotrwanie.
Myślę, że, że najistotniejsze też jest to, że, że kiedy czytamy Boże Słowo, to też w Bożym Słowie widzimy pewne rzeczy, które Bóg nam objawił po to, żebyśmy chodzili w mądrości Bożej już tutaj na ziemi. I dzisiaj słowo, które przygotowałem, myślę, że to będzie takie słowo, które gdzieś nas pokaże nam pewne rzeczy i ukształtuje pewne rzeczy, które dzieją się w naszym życiu. Ale zanim, zanim przejdziemy do, do konkretów, to chciałbym, dzisiaj mamy ostatni tydzień roku szkolnego, chciałbym zrobić test dla wszystkich, więc zamknijmy nasze Biblię. Przeczytam dwa wersety Bożego Słowa i chciałbym, żebyście odpowiedzieli mi, gdzie to jest. Ok?
Ale, zgła- ale zgłaszamy się.
Dzisiaj jest test, więc uważajcie. Pierwszy fragment brzmi tak. Tym natomiast, którzy uwierzą, towarzyszyć będą takie znaki. W moim imieniu będą wyganiać demony, będą mówić nowymi językami, w swoje ręce będą brać węże, a gdyby nawet coś trującego wypili, na pewno im nie zaszkodzi. Na chorych będą kłaść ręce, a ci wyzdrowieją.
Ewangelia Marka, szesnasty rozdział. Który?
Który?
szesnasty? piętnasty.
szesnasty, dobrze. Ewangelia Marka, szesnasty rozdział. Czyli tutaj Karolina ma zaliczone.
dziesięć punktów dla drugiego.
Drugi, drugi fragment. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie, także dokonywać będzie cudów, które ja czynię, i większe nad te czynić będzie, bo ja idę do Ojca.
Jana?
Ja.
Nie? To chyba nie. Jest, nie?
Nie wiem, że Jan.
No tak, pierwsza moja myśl była, ale...
To co?
Jana siedemnasty rozdział.
Jana siedemnasty rozdział.
Jest gdzieś między czternastym a szesnastym.
czternastym a szesnastym.
Bo to modlitwa arcykapłańska w siedemnastym jest, dobra.
Nie.
Nie Jan.
Yy, Jana.
W objawieniu.
Ale nie wiem, czy tego, który jest opisany w Biblii, bo tego nie ma w Biblii. To nie było z Biblii.
O, ty!
Ale jest większe rzeczy będziecie czynić.
Jeszcze, a przeczytaj jeszcze raz, pastorze.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie, ten także dokonywać będzie cudów, które ja czynię i większe nad te czynić będzie, bo ja idę do Ojca.
Cudów.
Rzeczy, a może
No właśnie, chodziło mi o to słówko.
Cudów, no.
Nie ma tego frag- nie ma takiego słowa w Biblii, które mówi o tym, że my będziemy dokonywać większych cudów niż Pan Jezus.
Rzeczy, ale jest tam słowo rzeczy.
Ale tak z kontekstu już.
Wiecie, yy, właśnie to jest to, że my dzisiaj jakby żyjemy w takim błędzie, bo zobaczcie, że bardzo często, nie znając Bożego Słowa, cytujemy coś, co ktoś nam przekazał. Yy, też byłem w takim, żyłem w takim błędzie przez wiele, wiele lat, bo fragment ten jest, zobaczcie, wykorzystywany dzisiaj do takiej dyskusji, takiej polemiki, polemiki jako kluczowy argument na rzecz znaków i cudów, e, tak? I zwolennicy tych cudów i znaków większych, które mają czynić niż Pan Jezus, właśnie powołują się do tego fragmentu, na ten fragment, na te słowa, ale tam nie ma mowy o tym, że my jako chrześcijanie, jako uczniowie Pana Jezusa Chrystusa będziemy większy, czynić większe cuda niż Pan Jezus.
No bo tam są rzeczy. Dzieła.
Dwunasty, dwunasty werset, czternasty rozdział Ewangelii Jana, dwunasty werset brzmi tak.
Dzieła. Czternasty. Jana czternasty.
Ręczę i zapewniam, kto wierzy we mnie, będzie również dokonywał takich dzieł, jakich ja dokonuję.
Dzieła.
I dokona większych niż te, gdyż ja idę do Ojca. I o cokolwiek poprosicie w moim imieniu, tego dokonam, aby Ojciec był uwielbiony w Synu. Jeśli o coś mnie poprosicie w moim imieniu, spełnię to. I tutaj znowuż pojawia się problem, bo bardzo często mówimy, no przecież Pan Jezus powiedział, jeżeli po- będziecie prosić w moim imieniu, to wszystko wam uczynię. Tak? I dzisiaj Ewangelia sukcesu, Ewangelia cudów, znaków mówi o tym, no przecież jest napisane, że będziemy robić większe rzeczy niż Pan Jezus. I Pan Jezus powiedział, przyjdźcie, proście o cokolwiek w moim imieniu, a ja to wszystko uczynię.
Ale tutaj podkreśla dzieło.
Zobaczcie, że podkreśla ta Ewangelia to, że Pan Jezus mówi tutaj o dziełach. Pan Jezus tutaj w, tych, w tym fragmencie mówi o dziełach, które będziemy dokonywać, o większych dziełach, które my jako chrześcijanie będziemy dokonywać niż te, które miały miejsce za czasów Pana Jezusa Chrystusa. Ewangelista Jan podkreśla tutaj, cytując Pana Jezusa, słowo greckie, które brzmi ergon. Oznacza uczynek lub dzieło. Tam nie ma w oryginale, w, w Grece, słów, które mówią o, yy, o znakach, semeion albo teraz, o cudach, tylko tam jest słowo, które brzmi ergon, dzieło, czyn,
Też i praca.
też i praca, wykonywanie czegoś, robienie czegoś, zaangażowanie się w coś. Bo tak naprawdę gdyby, oczywiście Ewangelia Jana mówi nam o tym, że Pan Jezus mówi o cudach i znakach. Na przykład w Ewangelii Jana w czwartym rozdziale, w czterdziestym ósmym wersecie czytamy takie słowa, które wypowiedział Pan Jezus. Ewangelia Jana, czwarty rozdział, czterdziesty ósmy werset. Pan Jezus mówi tam tak. Jezus powiedział do niego: jeśli nie zobaczycie znaków i cudów, na pewno nie uwierzycie. I szósty rozdział Ewangelii Jana, dwudziesty szósty werset brzmi tak. Jezus im odpowiedział: ręczę i zapewniam, szukajcie, szukacie mnie nie dlatego, że widzieliście znaki, ale dlatego, że jesteś, jedliście chleb i najedliście się do syta. I właśnie tutaj w tych dwóch fragmentach, nie tylko w tych dwóch, ale jakby tutaj je dzisiaj cytuję, Pan Jezus właśnie mówi o cudach i mówi o znakach, które On dokonywał, które On wykonywał, kiedy chodził po ziemi. A więc oznacza też to, że zobaczcie, w sposób świadomy ewangelista Jan, spisując Ewangelię, mówi o tym, że tutaj Pan Jezus mówi o dziełach, które my jako wierzący będziemy wykonywać i te dzieła będą większe niż te, które były wykonywane za czasów Pana Jezusa Chrystusa. Też nie miałoby to sensu, gdyby mówił tutaj o cudach, to co powiedział też Paweł w liście do Koryntian, w pierwszym liście do Koryntian, gdzieś w dwunastym rozdziale, dziesiątym wersecie, kiedy mówi o tym, że będziemy obdarzeni darem czynienia cudów. Tak, czyli będziemy, będzie taki dar cudów, ale to będzie dar, którym poszczególne osoby będą obdarzone, a nie wszyscy, nie każdy chrześcijanin. Tym samym zobaczcie, że w świetle tych kilku argumentów można śmiało przyjąć, iż czynienie uczynków Jezusa nie oznacza czynienie cudów, które On czynił. Tak, bo myślę, że każdy z nas zgodzi się z tym, że nikt nie uczynił i nie czyni większych cudów niż te, które uczynił Pan Jezus. Tak? Które czynił i czyni Pan Jezus dzisiaj. Bóg dalej czyni cuda i ja w to wierzę. I dalej wierzę w to, że uzdrawia. Dalej wie, ja wierzę w to, że Bóg ym, czyni te cuda dzisiaj. Ale to czyni Bóg, nie człowiek. To czyni Bóg, nie człowiek. Wiecie, Boże Słowo mówi, że Jezus w swoim życiu y, uczynił tyle cudów, że nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego spisać, ale też nie jesteśmy w stanie w to wszystko, y, tego wszystkiego przyjąć. Zobaczcie, że kiedy czytamy Ewangelię, to widzimy, że właśnie mówi o tym, że Pan Jezus chodził i czynił cuda, uzdrawiał. Mnóstwo tego jest w Ewangeliach i tak jak Boże Słowo mówi, nie wszystko zostało spisane. Ale zobaczcie, jak mało ludzi uwierzyło w to. Mimo tych cudów, mimo tych znaków, mało ludzi uwierzyło. I dzisiaj, wiecie, ja tak sobie czytając rano Ewangelię Jana, czternasty rozdział, właśnie uświadomiłem, że my dzisiaj żyjemy w takim w świecie, w którym obrodziło w tych cudaków, którzy próbują na siłę robić wszelkiego rodzaju cuda i znaki tylko po to, żeby ludzie uwierzyli w to, że Pan Jezus jest prawdziwym Mesjaszem, że jest Zbawicielem. Ale Pan Jezus zrobił cuda i znaki i nie wierzyli Mu. Więc na jakim przykładzie mają uwierzyć tym cudotwórcom, którzy się pojawiają na TikTokach, Facebookach i YouTubach? Boże Słowo jasno i wyraźnie mówi, że my mamy czynić większe dzieła. Mamy pracować, mamy wykorzystywać te dary, którymi zostaliśmy obdarzeni przez Boga. I wiecie, i tutaj w tym fragmencie, który przeczytaliśmy, czternasty rozdział Ewangelii Jana od dwunastego wersetu, Pan Jezus mówi: ręczę i zapewniam, kto wierzy we mnie, będzie również dokonywał takich dzieł, jakich ja dokonuję i dokona większych niż te, gdyż ja idę do Ojca. I pierwszy punkt, na który chciałbym zwrócić naszą uwagę, to jest to, że potrzebujemy wiary, żeby cokolwiek zrobić w swoim życiu. Żeby uczynić jakieś dzieło, Boże dzieło, potrzebujemy w swoim życiu, w swojej, potrzebujemy wiary. A więc zobaczcie, że fundamentem każdego Bożego dzieła jest nasza wiara. Fundamentem każdego Bożego dzieła, które dokonuje się tutaj na ziemi, jest to, czy ja w ogóle wierzę. Czy moja wiara jest zbudowana na właściwym fundamencie. Bez wiary wszelkie działania nie przynoszą żadnego pożytku, Bożego pożytku. I bez wiary to wszystko, co robimy, jakby jest bez Bożej mocy, bez ducha. Boże Słowo mówi, że wiara jest podstawą spełnienia się wszystkiego, co jest treścią nadziei, ale też Boże Słowo mówi o tym, że bez wiary nie można podobać się Bogu. Jeżeli nie wierzysz, jeżeli nie ufasz Bogu, jeżeli nie polegasz na Bogu, to jakie ty chcesz czynić dzieła? A więc musimy pamiętać o tym, że nasze zdolności, nasze zasługi, nasze umiejętności nic nie dadzą w tym budowaniu Bożego dzieła, jeżeli nie ma tam naszej wiary, nie ma pełni naszej wiary. Musimy wierzyć, że Jezus Chrystus jest Zbawicielem, że Jezus Chrystus jest tym Mesjaszem, że Jezus Chrystus umarł za na krzyżu za każdego na, z nas. I to dopiero wiara otwiera drzwi do Bożych możliwości, do czynienia tych wszelkich dzieł, do których zostaliśmy dzisiaj powołani. A więc Pan Jezus mówi wyraźnie, jeżeli chcesz czynić Boże dzieła, to potrzebujesz wiary. Dodaj nam wiary. Pamiętacie, apostołowie się modli, modlili, uczniowie Pana Jezusa, dodaj nam wiary. I my mamy właśnie modlić się o to, żeby Bóg dodawał nam wiary, abyśmy mogli wykonywać te wszystkie dzieła Boże. W tym fragmencie Pan Jezus mówi o obietnicy. Będziecie dokonywać większych dzieł, niż ja dokonałem. Co to znaczy? Wiemy, że Pan Jezus nie powiedział, że będziemy dokonywać cudów, znaków, jakichś spektakularnych rzeczy, Nie będziemy tego robić. Pan Jezus mówi o uczynkach, o dziełach, tak? O, o pewnych rzeczach, które musimy wykonać. Nie będą to spektakularne rzeczy, o których dzisiaj jest pełno w internecie. Że nie będzie jakiegoś wow, że nie będą tutaj ludzie, wiecie, wstawać z martwych i yy, kalecy na wózkach będą wstawać i, i chodzić, bo to nie o takie rzeczy chodzi, nie o takie dzieła chodzi Panu Jezusowi. Oczywiście takie rzeczy mają miejsce i one się zdarzają, ale tak jak powiedzieliśmy na początku, to czyni Bóg. Bóg dokonuje znaków i cudów dzisiaj również pośród Kościoła. I ja wierzę w działanie Ducha Świętego, wierzę w dary Ducha Świętego, wierzę w języki, wierzę w to wszystko. Ale ten fragment wyraźnie mówi nam o tym, że my będziemy dokonywać dzieł, nie cudów i znaków. A bardzo zobaczcie, mocno dzisiaj Kościół uchwycił się tych cudów i znaków i tak jest mocno taki nałożony nacisk na to, żeby działo się coś w Kościele, nie? Że jak nie ma wow, to wtedy mówią, że to nie jest Kościół pełnej Ewangelii, bo wtedy nie ma tych spektakularnych rzeczy i ludzie nie są uzdrawiani. A więc co Jezus powiedział, mówiąc o tym, że będziemy czynić większe dzieła? Ja myślę, jestem przekonany, że Pan Jezus chciał nam tutaj powiedzieć o tym, że będziemy jako ludzie, jako chrześcijanie mocniej szerzyć Ewangelię. Będziemy głosić Ewangelię, będziemy budować Jego Królestwo tutaj na ziemi, będziemy budować Kościół, będziemy dokonywać rzeczy, które właśnie są tymi niesamowitymi rzeczami dokonanymi większymi niż On dokonał, kiedy chodził po ziemi. Zobaczcie, że dzisiaj żyjemy w takich bardzo dziwnych czasach, a zarazem bardzo wskazujących na to, że właśnie dokonujemy niesamowitych dzieł Bożych dzięki tej technologii, którą dzisiaj mamy. Że możemy wykorzystywać tę wszelką technologię i komunikację, którą dzisiaj mamy, do tego, żeby głosić Ewangelię, żeby docierać z Ewangelią do tych, którzy potrzebują zbawienia w Jezusie Chrystusie. Za czasów Pana Jezusa Chrystusa i za czasów apostołów to było nieosiągalne. Żeby to, co dzisiaj teraz mówimy, dotarło w kilka sekund na drugi koniec świata. Tam potrzeba było wyprawy. Tam potrzeba było miesięcy, tak, na to, żeby słowo Pawła na przykład dotarło do kolejnego zboru, do, do Koryntian czy na Kretę. Bo to była potężna wyprawa. A dzisiaj to, co by powiedział Paweł, w mgnieniu oka dotarłoby do tego kościoła poprzez transmisję online na przykład. Tak? A więc zobaczcie, że my dzisiaj żyjemy w tych czasach, w których możemy wykorzystywać właśnie tą technologię i komunikację do tego, żeby szerzyć Ewangelię. Już za czasów Pana Jezusa, już za czasów apostołów, pierwszego kościoła, jak Pan Jezus został wzięty do nieba, dokonywano większych dzieł niż te, które czynił Pan Jezus. Kiedy otworzymy Ewangelię, Dzieje Apostolskie na drugim rozdziale, to czytamy tam o zesłaniu Ducha Świętego. Ale po tym zesłaniu Ducha Świętego, kiedy kazanie wygłosił Piotr, To po jego kazaniu nawróciło się trzy tysiące osób. Czy pamiętacie gdzieś w Ewangelii, aby było opisane, że kiedy Pan Jezus dokonywał jakiegoś cudu, jakiegoś znaku, nawróciło się w tym momencie trzy tysiące osób? Nie ma czegoś takiego. Dopiero kiedy Pan Jezus został wzięty do nieba i został zesłany Duch Święty, jakby wzmocnił i wyposażył uczniów do tego właśnie, żeby dokonywali większych dzieł niż te, które dokonywał Pan Jezus. A więc używając słów większe dzieła, Pan Jezus chciał nam powiedzieć o głoszeniu Ewangelii na całym świecie. O tym, że my będziemy głosić Ewangelię na całym świecie, że będziemy budować Kościół. Czy to nie jest większe dzieło niż to, które było dokonane za czasów Pana Jezusa? Jesteśmy powołani do większego dzieła, do budowania ciała Jezusa Chrystusa, do budowania Kościoła. Jesteśmy powołani do tego, żeby tutaj już na ziemi dzisiaj dokonywać wspaniałych dzieł, jakich, jakim jest budowanie Królestwa Bożego tutaj na ziemi. To każdy z nas jako chrześcijanin jest właśnie powołany do tego, żeby mieć udział w tym dokonywaniu takich dzieł, których nie dokonywał Pan Jezus. To każdy z nas dzisiaj jest wyposażony poprzez namaszczenie, na, napełnienie Duchem Świętym, chrzest Duchem Świętym do tego właśnie, żeby budować to wielkie dzieło, którym jest Kościół, Królestwo Boże tutaj na ziemi. Czy nie jest czymś większym nad znaki i cuda to, że ratujemy ludzi? Ludzkie dusze, a nie ciało? Bo przecież to ciało będzie tutaj żyło przez najbliższe kilkanaście lat, kilkadziesiąt lat i, i obumrze i zostanie pochowane. A dusza jest wieczna. To jest to dzieło, o którym mówi Pan Jezus, że tym większym dziełem będzie to, że my będziemy ratować ludzkie dusze. Będziemy mówić Ewangelię, będziemy głosić Ewangelię. I kolejna rzecz, o której tutaj mówi Pan Jezus, to to, że trzynasty werset: i o cokolwiek poprosilibyście w moim imieniu, tego dokonam, aby Ojciec był uwielbiony w Synu. Jeśli o coś mnie poprosicie w moim imieniu, spełnię to. Jezus mówi, że cokolwiek będziemy prosić w Jego imieniu, uczyni to. Wiecie, to jest ogromne wyzwanie, a zarazem zapewnienie nas tego, że kiedy przychodzimy w modlitwie przed Boży tron i prosimy w Jego imieniu, to On to spełni. Wiecie, bardzo często traktujemy to jako taką magiczne zaklęcie. W imieniu Jezusa Chrystusa niech tak się stanie.
I czasami wpadamy w taką frustrację, bo przecież modlimy się w imieniu Jezusa Chrystusa i nic się nie dzieje w naszym życiu. I Bóg nie odpowiada na naszą modlitwę. Przecież, Panie Boże, powiedziałeś, o cokolwiek prosić będziecie, tego dokonam. Ile razy było, że prosiliśmy o różne rzeczy, a Bóg tego nie dokonywał. To, to co Bóg zaprzecza swojemu, swojemu słowu, Pan Jezus zaprzecza temu, co wypowiedział. Zobaczcie, że ważne jest to, żebyśmy właśnie zrozumieli, że modlitwa w imieniu Pana Jezusa to nie jest jakaś modlitwa, jakieś magiczne zaklęcie, ale to jest wypełnienie się woli Boga w naszym życiu. Czyli modlitwa musi być zgodna z Jego wolą. Musi mieć charakter i misję Jezusa Chrystusa. Czyli musimy umieć rozpoznać Bożą wolę w naszym życiu i nauczyć się umiejętnie rozpoznawać to, co Bóg chce, żeby działo się w naszym życiu. Kiedy przychodzimy w modlitwie, Bóg chce przede wszystkim tego, żebyśmy mieli tą więź z Chrystusem, bo to jest podstawą naszego chrześcijaństwa i zrozumienia Bożej woli. Jeżeli dzisiaj nie masz więzi z Chrystusem, a skupiony jesteś tylko na cudach i znakach, to nie oczekuj tego, że Bóg będzie spełniał, wypełniał tą modlitwę, twoją prośbę w modlitwie, bo ona nie jest zgodna z tym, czego Bóg chce dla twojego życia. Nie jest zgodna z Bożym planem. Nie jest zgodna z tym, co Bóg przygotował dla twojego czy mojego życia, czy wspólnoty, czy naszej wspólnoty. Nasze modlitwy będą skuteczne wtedy, kiedy będziemy w bliskości z Chrystusem, kiedy będziemy umieli rozpoznać Jego wolę w nas- co do naszego życia i ten charakter i tą misję, którą Bóg ma przygotowaną dla naszego życia. I wtedy nasze modlitwy będą skuteczne. Wtedy, kiedy będziemy przychodzić i będziemy modlić się w imieniu Jezusa Chrystusa, to będzie znaczyło, że rozpoznaliśmy Bożą wolę i Bóg tak chce. I Bóg to spełni, i Bóg to wykona. Bo będzie to na to, żeby oddać Bogu chwałę. Bo zobaczcie, że Pan Jezus w trzynastym wersecie mówi: dokonam tego, abyś Ty był zadowolony, abyś Ty czuł satysfakcję w swoim życiu, abyś Ty powiedział: o, Bóg wysłuchał mojej modlitwy. Spełnię to, Pan Jezus mówi, aby Ojciec był uwielbiony w Synu. I właśnie kiedy modlitwa jest zgodna z tą Bożym, z Bożą wolą, z tym Bożym charakterem i z tą Bożą misją, to wtedy właśnie taka modlitwa jest wysłuchana, bo ona przynosi chwałę Bogu w Jezusie Chrystusie. Jeśli o coś mnie poprosicie w moim imieniu, spełnię to. Zobaczcie, jak bardzo często to jest wyrwane z kontekstu i po prostu nadużywane. I mamy takie pretensje do Pana Boga, że nie wysłuchuje naszych modlitw, a przecież ona nie jest zgodna z tym, czego oczekuje Chrystus do naszego, w naszym życiu.
Właśnie Pan Jezus spełnił tą wolę po to, żeby właśnie Ojciec był uwielbiony w Synu. I nasze życie, nasze dzieła, o których mówiliśmy dzisiaj, nasze modlitwy mają prowadzić do uwielbienia Boga. To, co robimy jako Kościół, jako wspólnota, czy jako my, poszczególni chrześcijanie, ma być uwielbieniem Boga. To nie my mamy być w centrum naszego działania, naszego życia, naszej modlitwy, ale Bóg i Jego chwała. Wiecie, kiedy zrozumiemy to, że ostatecznym celem i działaniem naszym jako chrześcijan jest to, żeby przynieść Bogu chwałę, to wtedy zapragniemy jeszcze głębszej więzi z Chrystusem, żeby jeszcze bardziej zrozumieć to, co Bóg przygotował dla naszego życia. I chciałbym, żeby, żebyśmy zrozumieli to, że my nie jesteśmy powołani do cudotwórstwa, do robienia jakichś niesamowitych znaków, ale jesteśmy jako Kościół, jako chrześcijanie powołani do tego, żeby dokonywać większych dzieł niż te, które dokonywał Pan Jezus, niż te, które dokonywali apostołowie, niż te, które dokonywał pierwszy Kościół. Dlatego, że dzisiaj mamy taką technologię, takie możliwości, żeby z tego świata wyrwać o wiele więcej dusz, o wiele więcej ludzi niż za czasów apostołów czy Pana Jezusa. Potrzebujemy żywej wiary. Potrzebujemy wiary, która będzie wiarą, która będzie dokonywała dzieł poprzez działanie Ducha Świętego. Potrzebujemy wiary, która będzie owocowała w Boże prowadzenie i w Bożą mądrość. Potrzebujemy wiary, która będzie uwielbieniem naszego Ojca w niebie. Tylko dzięki Chrystusowi mamy moc do tego, żeby cokolwiek zrobić w naszym życiu. Tylko dzięki Duchowi Świętemu mamy możliwości, aby dzisiaj czynić wielkie rzeczy. Zobaczcie, że Pan Jezus powiedział tu, gdyż ja idę do Ojca. Gdyby Jezus nie poszedł do nieba, gdyby nie zasiadł po prawicy Boga Ojca, gdyby nie został zesłany Duch Święty, to dzisiaj bylibyśmy na straconej pozycji i nie bylibyśmy w stanie dokonywać tych wielkich dzieł. Ale dzięki właśnie temu, że Jezus poszedł do Ojca, jest w niebie, został zesłany Duch Święty, my dzisiaj możemy dokonywać, czynić wielkie rzeczy. Nie przez nasz wysiłek, nie przez nasze umiejętności, ale poprzez działanie Ducha Świętego w naszym życiu. I niech ta modlitwa, o której mówi Pan Jezus, będzie taką głęboką i pełną wiary, a nasze świadectwo codziennego życia niech wskazuje na Bożą moc i Bożo, i Bożo, i takie zaufanie Bogu, że Bóg to wszystko ma w swoim ręku. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie, ten dokonywać będzie uczynków, które ja czynię i większe nad te czynić będzie, bo ja idę do Ojca. Tak mówi Biblia Warszawska. Bardzo wyraźnie.
Chrześcijanin jest powołany do wykonywania uczynków. Uczeń Jezusa Chrystusa jest powo- powołany do tego, żeby czynić większe rzeczy niż Pan Jezus Chrystus. Więc dzisiaj, jeżeli przychodzą do ciebie jakieś wątpliwości, to zajrzyj do Ewangelii i zobacz, że zostałeś powołany, powołana do większych dzieł, uczynków niż te, które dokonywali apostołowie i Pan Jezus. Czy to nie jest zachęta? Czy to nie jest niesamowite? Czy to nie jest wspaniałe, że my dzisiaj możemy jako chrześcijanie dokonywać większych rzeczy? Dzięki temu, że jesteśmy napełnieni Duchem Świętym, że Duch Święty mieszka w nas. I wcale ten fragment nie mówi o cudach i znakach, tak jak jest nam to wielokrotnie przekazywane, dlatego że bardzo często cytujemy coś, co, czego nie sprawdzamy w Bożym Słowie. Cytujemy coś, bo ktoś coś powiedział. A zobaczcie, że Boże Słowo całkowicie inaczej mówi o tym, co chciał przekazać Pan Jezus. Co Jezus chce, aby Kościół usłyszał i czego był świadomy. Mamy obietnicę i potrzebujemy wiary. Wiara może być wzmacniana tylko i wyłącznie poprzez więź w Jezusa, w Jezusie Chrystusie. I to, co dzisiaj też sobie napisałem, to to, że zobaczcie, że jako chrześcijanie nie potrzebujemy tak naprawdę niczego. Chrześcijaństwo to nie jest, to nie są rytuały, chrześcijaństwo to nie jest czytanie Biblii, chrześcijaństwo to nie są jakiekolwiek uczynki, ale chrześcijaństwo to jest moja osobista więź z Chrystusem, która później pozwala mi na to, żeby żyć tą wiarą w swoim codziennym życiu i dokonywać wielkich dzieł, do których zostaliśmy powołani. Amen.